I co, ekscytujesz się na myśl kolejnego już piątego dnia zadania Świętego Mikołaja?
Tak, jesteśmy coraz bliżej dostarczenia wszystkich jego prezentów.
Jakich prezentów? Przecież my robimy jego zadania.
Ale zbieramy prezenty po drodze.
A, to prawda. Ups, możliwe, że zostawiłem swoją czapkę będąc w Netherze. Co Mikołaj robił w Netherze? Nie pytaj, co tam robiłem. Po prostu przynieś moją czapkę. Aha. Co to za Mikołaj bez czapki? No dobra. To co?
Szukamy czapeczki.
Szukamy dzisiaj czapeczki. Aha.
Kolejny portal, o nie.
No to musimy go dobudować. Mam nadzieję, że ten portal nie zabierze nas. Nie wiadomo gdzie.
Złe miejsce.
Chodź, wsiadamy tam. Tu jest śnieg.
Patrz.
Mikołaj musiał zostawić ją.
Tak, tak, tak. Po ścieżce do celu.
Tak. Jest tu jakaś skrzynka. Co tam jest?
Oj!
O, jest tutaj czapeczka.
Czapeczka! Wracajmy. Nie czuję się tu komfortowo.
Czy teraz ja jestem Mikołajem?
Jesteś córką Mikołaja?
Chodź. Nic mi o tym nie wiadomo. Czy zadanie zostało wykonane? Poprawnie.
Tak.
Dobra, teraz.
Patrz! Znalazłam czapkę Mikołaja.
Matko jedyna.